Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał teraz Polski, Mów po polsku music video. Mam, widzowie, szesnastą trzydzieści, bądź nagrywania o czternastej, bo wpadł na YouTube, więc mam lekkie opóźnienie, ale jak słyszycie po moim gardle i po moim głosie, jestem troszeczkę chory, ale walczymy, widzowie, dwie premiery dzisiaj dosyć ciekawe wyszły na kanał, dostałem parę wiadomości właśnie, żebym je sprawdził. Może nie będą takie jakieś duże, hitowe, milionowe premiery, jak to bywa przy piątku, jednakże dwie na pewno bardzo ciekawe premiery. E, najpierw Polski wjeżdża, Mów po polsku, tytuł tego kawałka. Ostatni singiel e, sprawdzałem chyba przy okazji live'a, bo patrzyłem na kanale i nie ma, więc chyba na live'ie sprawdzałem, ale tak generalnie to jestem bardzo mocno na bieżąco, jeżeli chodzi o muzykę polskiego, bo bardzo się nią jaram i ja bardzo lubię te miksowanie języków i mnie to tak naprawdę to jest moje trochę guilty pleasure w muzyce, jeśli ktoś robi to dobrze, ma dobrą dykcję, dobry akcent, dobrze to po prostu fonetycznie brzmi. No i co, kolejny singiel polskiego, Mów po polsku, widzowie, klasycznie zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi na kanale, jakby jak jeszcze tego nie robicie. I lecimy z tym. Polski, speak Polish, mów po polsku. Let's go, broski. Ubrałem się tak, wiecie, U K style, ba.
Four, five. Mówi więcej słów po angielsku niż ja. Jak do mnie gada, myśli, że to lubię. Mała, ja tęsknię za krajem, mów do mnie po polsku.
Ale dziwny miks trochę, ten, jakby te wejście miało taki dziwny, dziwny audio for some reason, I don't know.
Mówi więcej słów po angielsku niż ja. Jak do mnie gada, myśli, że to lubię. Mała, ja tęsknię za krajem, mów do mnie po polsku. Może się czegoś nauczę. Mm, mam pojebane uczucie.
Mówi do mnie po angielsku, myśli, że ja to lubię? Czyli co, polskiego e, triggeruje to? <laughs> Kurwa. Denerwuje go to, polskiego, no śmieszne to było, nie? <laughs> Polskiego to denerwuje, jak laska chce się dopasować i po angielsku do niego gadać, I got you, bro. No ciekawy take, ciekawy take. Myślałem, stary, że... No bo generalnie to jest takie romantyczne trochę, nie? Że ona stara się po angielsku gadać, żeby bardziej mu podpasować, ale widać, że on ma different type of love, <laughs> tak? Jak to się mówi. Inny typ miłości ma, wiesz, o co chodzi, że woli, jak dupka do niego mówi po polsku. I got you, bro, I got you. Preferencje.
To lubię. Mała, ja tęsknię za krajem, mów do mnie po polsku. Może się czegoś nauczę. Mm, mam pojebane uczucie. Coś się szpąci, coś się gotuje. Kaska, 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 jedyna rzecz, co mnie interesuje. Mam połowę maina w D M-ach, więc niczego już nie wykluczę.
Ej. I like the beat, bro. Kto robi beat? Prod by Kaiso. Zajebisty beat, tak szczerze, bardzo mi się podoba.
Kaska, kaska, jedyna rzecz, co mnie interesuje. Mam połowę maina w D M-ach, więc niczego już nie wykluczę.
Ej.
Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę. Nie lubię drzeć pizdy na majku.
Kluczowe słowo to pizda... Co?
Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę.
Aha, czyli, czyli on, czyli mówi, że taka dupa, która jest... E, aha, nie, what?
D M-ach, więc niczego już nie wykluczę. Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę.
What?
What? Czekaj, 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 czekaj.
Się gotuje. Kaska, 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 jedyna rzecz, co mnie interesuje. Mam połowę maina w D M-ach, więc niczego już nie wykluczę. Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę.
Czyli co? Kluczowe słowo to pizda, czyli że ona jest e, stworzona do tego, żeby się ruchać, tak? Że widzi w niej tylko pizdę, like. To, to o to chodzi w tym wersie, że jedyne, co w niej widzi, to seks. Nic więcej. E, chyba o to chodzi, tak to rozumiem.
Nie lubię drzeć pizdy na majku. Mordzie, ja robię to z luzem. Miałem już parę modelek, teraz poluję na ule. Tu nie istnieje hamulec, piszę
Ej! Miałem już parę modelek, teraz poluję na ulek. To ogarnął ten wers, pisze jeden, widzowie, nie? No what I saying? Ula... Jak ona ma nazwisko? Kowalska? Jest ta Ula z modelek, co nie? Ula... Ej, słyszeliście za oknem jakiś dźwięk był pojebany? Ej, nie wiem, co to było, stary. Ula Kowalska się nazywa? Ula? A chodzi o modelki zespół. Miał już parę modelek, no modelki, fajne cipki, ale teraz pora na Ulę, czyli będzie pierwszy polski ship, tak? Polski i Ula Kowalska z modelek. Ja pierdolę, szczęścia miśki, nie?
What the hell is? Miałem już parę modelek, teraz poluję na ule. Tu nie istnieje hamulec, piszę co widzę, tak będzie do końca. She said that she likes my accent, where you from? Bitch from Polska. Zmieniłem kraj, to zmieniłem kontakt do końca.
Ej! I like the verse, bro, I like this shit.
She said that she likes my accent, where you from? Bitch from Polska. Zmieniłem kraj, to zmieniłem kontakt. Teraz mam wtyczki na top up konta. Pewnie prędzej zobaczę miliony, o, niż zobaczę swojego ojca.
Ej!
Yo, to nie jest Disney Plus.
Uuu.
To nie jest family friendly bullshit, byku wychował nas ból.
Yes, sirski! Yeah, lubię to, lubię to, lubię tą taką manierę, kurwa, lubię tą taką agresję w tym.
Yo, to nie jest Disney Plus. To nie jest family friendly bullshit, byku wychował nas ból. Zanim był Sprinter, zanim był podjazd, jedyne co było to ból.
Ej.
dwa cztery siedem mam luz, odpalam się tylko jak stoi mi.
Fiut! <laughs> Ogarnąłem, ogarnąłem!
Podjazd, jedyne co było to ból. dwa cztery siedem mam luz, odpalam się tylko jak stoi mi. Yo, more time I'm not in a mood. At this point there's nothing to prove. I did everything that I said that I would. Jestem z krainy tysiąca jezior.
Ej!
Of course I'm giving her wood.
Uuu.
Of course I'm giving her. Yo, four
Uuu. Co? Czekaj, ale to są dobre barsy w ogóle, ty lirycznie dojebany ten kawałek jest.
time I'm not in a mood. At this point there's nothing to prove. I did everything that I said that I would. Jestem z krainy tysiąca jezior. Of course I'm giving her wood. Of
Jestem z tysiąc... Co, kurwa?
did everything that I said that I would. Jestem z krainy tysiąca jezior.
Jestem z krainy tysiąca jezior, of course I'm giving that wood. Wiecie, co to znaczy wood? Wood to jest stojący kutas. Czyli on jest z tej krainy, of course I'm giving that wood, like. To oczywiste, że ją pierdolnę, wiesz, o co chodzi? Oczywiście, że, że podam jej do papy, nie? No trochę erotycznie jest ten kawałek, nie? Polski trochę, trochę kurwa na zboczeniu, nie? Trochę, trochę kurwa y, seksualny kawałek, nie? Seksualna niebezpieczna wersja dwa tysiące dwudziestego piątego dla auta, type shit.
Of course I'm giving her wood. Of course I'm giving her. Yo, four, five. Mówi więcej słów po angielsku niż ja. Jak do mnie gada, myśli, że to lubię. Mała, ja tęsknię za krajem, mów do mnie po polsku.
Ej, szczerze, ten numer zapamiętam bardzo mocno przez pryzmat śmiesznych i fajnych wersów. Podoba mi się jakby liryka w tym kawałku, like, I like it, bro.
Może się czegoś nauczę mm. Mam pojebane uczucie, coś się szponci, coś się gotuje. Kaska, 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 jedyna rzecz, co mnie interesuje. Mam połowę maina w D M-ach, więc niczego już nie wykluczę.
Ej. Okej.
Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę. Nie lubię,
Połowa maina w D M-ach, a z kim ma polski fita z maina? Ja wiem, że Ureto był chyba, z Samirem ma, z Reto. Z kimś jeszcze? I don't know, to be fair. No chyba tylko Reto i Samir so far, ale no widać, że to chyba zwiastuje jeszcze inne featuringi. Zajebiście. Zajebiście, że idzie po swoje, ja się jaram nim, bardzo mocno lubię go.
więc niczego już nie wykluczę. Kluczowe słowo to pizda, jedyne co widzę, jak widzę ich buźkę. Nie lubię drzeć pizdy na majku. Mordzie, ja robię to z luzem.
Ej.
Miałem już parę modelek, teraz poluję na ule.
Teraz potrzebuję na ule. Ciekawe, czy mu się uda, nie? Powodzenia, brachu, nie? W wyrywaniu uli. Myślę, że stanowilibyście świetną parę, niczym Jacek i Barbara, broski. You, you, you got me, bro. Like Bonnie and Clyde type shit. Why is it not playing, bro?
Miałem już parę modelek, teraz poluję na ule.
A może teraz poluje na ule, to nie znaczy, że o Ulę Kowalską z modelek, tylko chodzi, że poluje na ule, nie? Na pszczoły, wiesz, o co chodzi? Że potrzebuje jakiejś laski, która go urządli, type shit. Yeah, you, get, you got me, bro? You got me, broski?
Teraz poluję na ule.
I dobra, mogę zrobić taki low-key, low-key beat miłosny, low-key freestyle miłosny.
Teraz poluję na ule.
O, teraz poluję na ule, kiedy ona do mnie mówi mów czule, je, bo daję ci serce na dłoni, tak jak pierdolony religia, jo, to nie religia, to jest miłość, ej, ona by chciała być Beyoncé, ej, a ja jestem Jay-Z na Diddy Party, o, ona by grała w karty, nie no, I got you, bro. Fajne to tak szczerze, ale nie zapamiętam tego przez pryzmat tego, że napierdala to banger brzmieniowo, to be fair, tak szczerze, moja opinia. Nie zapamiętam tego przez pryzmat takiego, że to brzmieniowo na kurwie jak pojebane, tylko zapamiętam to przez pryzmat tego, że yy, fajne wersy. I w sensie, mówię tak porównując yy, mm, i kontrastując do jakby aktualnej twórczości, dotychczasowej twórczości tak naprawdę polskiego, którą poznałem, uważam, że najbardziej ten kawałek zapamiętam przez pryzmat śmiesznych, erotycznych starych wersów yy, i, i tych wersów o ulic, modelek stary, ogólnie o jakby skrajności wersów. Nawet najbardziej zapamiętam ten kawałek przez ten pryzmat, ale overall brzmieniowo też jest fajny, tylko początek miksu, jak nawet jak zaczyna się numer, I don't know about the mix, bro. Ten początek był taki dziwny, zmiksowany. Nie wiem, czy, czy to tylko ja, is it just me, bro, ale ja miałem takie... Taki dziwny feeling miałem, nie wiem, czy, czy do końca jakby dobrze kminie, czy nie, ale miałem taki dziwny dźwięk na tym miksie na początku. Może pierdolę, I don't know, guys. Dajcie znaka, widzowie, co myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o reakcji, zostawcie drzwi w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam miłego weekendu. It's all love, guys. Wielkie pozdro.